Nie chciałbym wkładać przysłowiowego kija w mrowisko, no ale twórcy filmu, pomysłodawcy, scenarzyści, reżyser, producent, no opierali się na czymś i czerpali z czegoś. No i czerpali z tego naszego show biznesowego podwórka. No i myślę, że tak, no, że tam jest dużo lustrzanych odbić w tym filmie tego, co jest w naszej rzeczywistości, tej show biznesowej. Więc no, chcąc, nie chcąc, myślę, jak to ktoś kiedyś powiedział, otwieramy puszkę z Pandorą. Ale no mówiąc poważnie, no to jest dość jakby ciekawa wizja tego naszego świata, nawet jeżeli ona jest tak przerażająca, bo chyba taka jest. Każdy show biznes budowany jest na próżności, na pewnego rodzaju powierzchowności, na takim koniunkturalizmie, na takiej nieuczciwości. No dużo by wymieniać tych ości. I oczywiście no, show biznes ma też swoje dobre strony. No, po to on jest, żeby cieszyć, bawić ludzi. Tylko no, na ogół jest tak, że pod tą powłoką błyszczącą, świecącą, mieniącą się kolorami tęczy nagle widać zupełnie coś innego. No i ci ludzie płacą, no taką mam konstatację, ogromną cenę za to, w czym tkwią, za to, czym się zajmują. Więc te kulisy sławy nie są często takie piękne, kolorowe, jak nam się wydaje. Ja jestem takim bohaterem, który na początku jawi się bardzo, zresztą myślę, że jak większość tych naszych postaci filmowych, no dość pozytywnie, jakiś uznany autorytet świata filmu, aktor, producent, no a potem następuje nieoczekiwana zmiana. No i poznajemy go troszeczkę z innej strony, z tej takiej jakby mroczniejszej. No ale taki jest schemat tego filmu, że każda z tych postaci zostaje obrócona wielokrotnie i widzimy jej jakby rzeczywisty obraz. No nie tylko tę powierzchowność, nie tylko tę fasadę, tę zewnętrzność, no ale zostają poszczególnym bohaterom ściągnięte spodnie. No i widzimy, jak wygląda nagość tego króla, więc no podobnie jest z tą moją postacią, no, że zostają obnażone jego różne mroczne sekrety.